Dzień dobry, witam Was serdecznie. Po tej stronie Tomasz Pieczarka, sekretariat misyjny księży i braci Pallotynów Prowincji Zwiastowania Pańskiego w Częstochowie. Ostatnia prosta naszej zbiórki. Idzie nam bardzo dobrze, zebraliśmy już kilka tysięcy dzięki dołączeniu do nas uczniów i nauczycieli z Liceum Ogólnokształcącego w Chełmnie, którym bardzo dziękujemy i gratulujemy zaangażowania. Teraz, drodzy darczyńcy, pozostało nam już niewiele do 10 tysięcy, które sobie założyliśmy. Mamy jeszcze kilka dni, by zebrać brakującą nam kwotę i przekazać pieniądze na Białoruś, tak by księża pallotyni, którzy są na misjach właśnie tam, w Białorusi, mogli kupić potrzebne prezenty i spełnić małe, wielkie marzenia dzieci, które tam mieszkają. Razem możemy spełnić te marzenia. Link do zbiórki, do bramki płatniczej znajdziecie poniżej w tekście. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za dokonane wpłaty. Czekamy na Was na naszej stronie. Jeśli tylko możecie nas wesprzeć, zróbcie to proszę, a dzieci dostaną prezenty. Wystarczy 100 zł, by taki jeden prezent trafił do jednego dziecka właśnie w te święta. Dziękujemy i pozdrawiam serdecznie. Tomasz Pieczarka, sekretariat misyjny księży i braci Pallotynów Prowincji Zwiastowania Pańskiego w Częstochowie.